Hej, cześć wszystkim, z tej strony Judi, witam was w kolejnym już odcinku z serii Let's Play Commandos Behind Enemy Line. Dzisiaj 12. misja, która na pewno łatwa nie jest, ale zobaczymy, jak mi z nią pójdzie. Na chwilę obecną jednak wpisujemy hasło zdobyte podczas ostatniego odcinka, a brzmi ono WLC40. Tak więc dobrze, na dachu w marcu 1943 wojska alianckie uzyskują kontrolę nad Libią.
In March 1943, the Allied armies have gained control of Libya.
Następnym krokiem jest usunięcie wroga z Tunezji.
The next step is to expel the enemy from Tunisia.
Jednakże alianci napotykają opór na linii Maret. W trakcie tajnej operacji mającej na celu zebranie informacji o pozycjach obronnych armii państw osi, wasi żołnierze zostali złapani przez żołnierzy niemieckich.
However, fierce resistance is found in the form of the Mareth Line. In the course of a covert operation to gather information from the Axis defenses, your men have been caught up in a sweep.
Udało im się uciec, ale teraz są rozrzuceni po całym mieście. Zorganizowano małą operację ratunkową. Tak więc, moi drodzy, jesteśmy tutaj. Już na samym początku misji mam plan. Nie jestem taki, żebym go nie miał po prostu. Moim celem jest zagadać tego oto strażnika. W ogóle mamy zwiadowcę, ja go tak przynajmniej nazywałem, którego trzeba uratować.
Hello.
Dobra, ten oddział już się wycofuje, więc możemy bez problemu zdjąć z kosy tego pana i od razu go tu przenieść.
Mm-hmm. Consider it done. Okay. That's easy. Coming. Just leave it to me. I agree.
Mamy też snajpera, który dzisiaj ma naprawdę sporą ilość amunicji.
I understand. Whatever you say, officer.
Ale tak naprawdę chwilowo zostanie wystawiony na niezłą próbę.
Yeah. Mm-hmm.
Patrzcie zresztą sami, co się dzieje. Wszyscy będą za chwilę patrzeć się na niego, będą próbowali go, krótko
I'm ready. Fine. Whatever you say, officer. I see.
mówiąc, zabić.
I agree.
No zobaczcie, no wszyscy prawie celują w niego.
Fine.
Taka oto nam się sytuacja stworzyła, ale jest to jak najbardziej sytuacja przeze mnie zaplanowana.
Whatever you say, officer. I understand. Fine.
Tak to wszystko miało wyglądać. Dobra, chodźmy tutaj.
I agree.
Tak, ajteicta, ajteicta, idźta se stąd, ludzie, najlepiej.
Fine.
Dobra, ten oddział może mnie zobaczyć, co prawda wydaje się to wręcz niemożliwe, ale może.
I agree.
Dobra, jeden zdjęty.
Fine. I see.
Zobaczymy, czy dałem radę ściągnąć kolejnego.
Whatever you say, officer. Fine.
Tu jest jeszcze jeden, ale jego ściągnąć to będzie bez problemu chyba, bo jego to już zupełnie nikt nie widzi.
I agree. I understand. Whatever you say, officer.
Natomiast tych nie zabijemy chwilowo, bowiem chyba ci widzą ich tak troszeczkę i to mogłoby nam się nie powieść.
Fine.
Dlatego na razie będę miał po prostu inną taktykę.
Whatever you say, officer. Coming over.
Zaraz przekonacie się, co to za taktyka.
That's easy. I'm coming.
Dobra, jak oni widzą. Okej, tak.
Coming.
Staniemy w tym miejscu, może tak mniej więcej, okej.
Consider it done. I'm coming. I'm ready. I agree.
Chcę teraz, żeby ktoś się zaczął na nich patrzeć. O! Choćby ci.
I see. Whatever you say, officer.
Ten się zaczął na niego patrzeć, ten również się na niego patrzy, okej. W ogóle ten oddział zwariował, ponieważ oni słyszą, co się dzieje, ale nie mogą tam podbiec w żaden sposób.
I agree. Fine. I see.
Okej, a więc dobra.
Fine.
Tylko że z nimi czasem jest problem, jak już zdążyłem zauważyć, że oni się tak czasem bugują i no, mogą stanowić problem, bo się patrzą dosłownie w każde miejsce jednocześnie.
I understand. I agree. Fine.
O, dobra, odbugowali się. Odbugowali się, tylko że tutaj cholera szpieg też się buguje troszeczkę.
Fine.
I tu może być problem, ale dobra, kolej zdjęty, pierwszy, ten, którego miałem zdjąć.
Whatever you say, officer. Fine.
Teraz o ile właśnie ten oddział znów się nie zbuguje, to zabijemy tego, pięknie. Też się powiodło, w ogóle sobie zapiszmy gra na jakieś 1, 1, 1, 1. Ja to tak lubię nazywać, już to chyba zauważyliście.
W ogóle, ej, ci widzą tych. To nie jest zbyt dobra wieść dla mnie. A jak nim kucnę? Może to zadziała? O dobra, o, to nie miało tak wyglądać, ej. Czemu tamci strzelają do niego?
I understand. I see.
Nie, nie ogarnąłem tego. Tego to ktoś widzi? Tego co tu jest? Myślę, że nie, tylko najgorzej jest ten oddział, bowiem no zobaczcie, co się z nimi dzieje, oni się patrzą na każdą stronę. No jest to niesamowicie denerwujące. Tyle jestem w stanie stwierdzić po prostu. No dobra, o. O! No i chyba mnie zdążyli zauważyć, bo oni się tutaj odwracają. No nie, no i znów to samo. No zobaczcie, nie ogarniam ich ruchów po prostu. W tym momencie ich ruchy to jest całkowity nieład i nie da się po prostu. No chaos nad chaosem. <laughs> No dobra, przejdźcie sobie normalnie. No dobra, w końcu. No nie. Cholera, już by mnie normalnie coś chciało wziąć, ale nie jestem w stanie tego zrobić. No proszę was, weźcie się, zachowajcie normalnie. Nie wiem, słuchajcie, co ja mam zrobić, żeby oni się normalnie tutaj zachowali. Nie mam bladego pojęcia. A teraz to w sumie mogłem to zrobić. Cholera, ale zawaliłem. O nie. O nie, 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 to nie o to chodziło. Dobra, słuchajcie, mam mały problem w tym momencie. Nie wiem, czemu ja nie mogę nim kucnąć?
Just leave it to me.
Powinienem móc nim kucać i... O dobra, tylko czemu oni do nich strzelają w tym momencie? No to jest dla mnie mała zagadka.
I agree. I understand.
Nie oszukując, tak się przyznam do was.
Fine. I agree.
Rzeczywiście jest to dla mnie mała zagadka. Dlaczego to się dzieje tak, a nie inaczej? Nie wiem.
Whatever you say.
<laughs> Nie wiem. Dobra, może kucnij i przejdź tutaj.
Just leave it to me.
Może to zadziała w jakiś lepszy sposób? Ej, czy on ich nie widzi? Ej, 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 to jest nawet pomysł jakiś mały.
I see. Just leave it to me.
Czekajcie, zobaczymy, czy zdąży ich ściąć z kosy wystarczająco szybko, jak oni mnie nie widzą.
Okay. That's easy.
Ej, to zadziałało.
Just leave it to me.
Co śmieszne, to zadziałało, moi drodzy.
I'm ready.
<laughs> Aż jest to troszeczkę dla mnie niesamowite. W ogóle co się stało z tym oddziałem? O, chyba zaczęli przemieszczać się normalnie. W ogóle komórka mi wariuje, chyba ktoś coś mi pisze. Okej, dobra, widzę, że będę musiał na chwilkę przerwać sobie nagrywaniem, ale tak czasem bywa.
Fine.
I tak czasem bywa po prostu.
I agree.
Okej, dobra, wszystko działa.
Whatever you say, officer.
Aha, aha. Okej, jest dobrze. I teraz zlikwidujemy tych gości z dachów.
Fine.
To też nie powinno w tym momencie być jakimkolwiek problemem.
Whatever you say, officer. I agree. I understand.
No a widzicie, ściągnąłem naprawdę sporą liczbę przeciwników, a tutaj to już mnie na pewno nikt nie zobaczy.
Whatever you say, officer. I agree. Fine.
No i proszę bardzo, ściągnąłem prawie wszystkich z dachów. Znaczy, no bo jeszcze tutaj są na dachach, ale to nie stanowi problemu. W każdym razie, moi drodzy, ja widzę, że na chwilkę muszę sobie przerwać nagrywanie, dlatego czekajcie chwilę, ja sobie w ogóle zapiszę grę, a my widzimy się już za chwilę. Tak więc, moi drodzy, już jestem z powrotem, dobra, już mogę grać.
Come on over.
No i naszym celem będzie w końcu uwolnienie teraz tego naszego drogiego zwiadowcy, który jest w więzieniu, który jest przetrzymywany.
I'm coming. I'm ready. I agree.
Bo jak wiecie, oczywiście innym komandosom udało się zwiać, no ale zwiadowca widać Widać po prostu nie był zbyt ogarnięty, żeby to ogarnąć, żeby wiecie, żeby po prostu wiedzieć, kiedy należy uciekać.
Whatever you say, officer. Fine. I understand.
Dobra, pięknie, zagadałem ich wręcz idealnie, że nawet bym powiedział.
Fine. I agree.
Okej, chodź tutaj.
Mm-hmm. Coming.
To naprawdę z tych innych dachów mogą mnie zauważyć, dlatego muszę na to uważać.
Consider it done. Just leave it to me. Come on over.
Ale może jeszcze wcześniej będzie potrzebny mi snajper.
Okay. Yes. Consider it done.
Tu chyba mnie nikt nie zobaczy, jak stanę.
Coming.
Holy fuck!
Right.
Albo i zobaczy. <laughs> Albo i zobaczy. Wiecie co? Nie, dobra, najpierw uwolnimy jednak tego gościa, potem zagadamy ich trochę w inny sposób, ponieważ ja nie chcę za nic w świecie wywołać alarmu.
Mm-hmm. Come on over. Okay. I'm coming. Coming. Okay.
Znaczy tutaj to by doszedł tylko jeden oddział, a tutaj to chyba by nawet to nie zadziałało.
Okay. We'll try.
Ej, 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 czemu ty nie wszedłeś przez...
Coming. Come on over.
Znaczy przez, po drabinie.
Okay.
Dobra.
We'll try.
Dobra, dobra, dobra.
I'm ready.
Dobra, chodźcie tutaj.
Whatever.
I tak pogadajmy, pięknie. No jak tak pogadamy, to będzie chyba wszystko w porządku.
That's easy.
I teraz staniemy po prostu snajperem tutaj.
Yep.
Oni mnie stąd nie mają szans zobaczyć, to jest naprawdę duża odległość, natomiast ja jestem w stanie ich ściąć ze snajperki.
Yep.
No i tego myślę, że też ściągniemy. Dobra, tych dwóch miało zginąć i tych dwóch nie żyje.
Yep. Yep.
A więc dobra, myślę, że już wszyscy troje możecie wchodzić po drabince.
Coming. I'm coming.
Ej, ale...
Consider it done. Okay.
Jezu, nie o to mi chodziło, że jeden w górę, drugi w dół.
We'll try.
Nie no, nie, czasem ich nie ogarniam, tych, wiecie, moich komandosów.
Okay. We'll try. Okay.
Ale okej, dobra, ci zostali uwolnieni, ci nawet nie wiedzą, ten patrol, że coś takiego miało miejsce, że w ogóle ktoś uciekł z ich więzienia.
I'm ready. Fine. I understand.
No nie wiedzą, po prostu nie wiedzą. Okej, okej. Coś tak sobie patrzę.
I see.
No do więzienia nie da się z powrotem samemu, wiecie, tak, <laughs> wiecie, samemu wejść.
Fine. Whatever you say, officer.
Ale okej, ile ja mam jeszcze strzałów?
Yes.
5, 5, 5, 5.
I understand.
Dobra.
I agree.
Gdzie w ogóle ty tam poszedłeś, stary? Tutaj trzech zamierzam zdjąć w taki sposób po prostu, że ze snajperki.
Whatever you say, officer. Yes. I see.
A czy to się powiedzie?
Right.
Myślę, że tak. W ogóle, no właśnie.
Yep.
Myślałem, że go nikt nie zobaczył.
Yep.
O, nawet dobrze, słuchajcie. Nawet naprawdę nieźle. Zapiszmy sobie tam jakiś ostatni save wybrałem. Czy ich nikt więcej nie zobaczył? To jest aż takie trochę dla mnie dziwne.
I'm ready.
Ale fajnie. Jeżeli ich nikt nie zobaczył, to nie jest źle.
I agree. Fine.
W żadnym...
I agree.
O, Boże, prawie go nie zabiłem.
Fine.
Ale na całe szczęście już zginął. Dobra, jego chyba nikt więcej nie zobaczy. Tutaj mamy jeszcze sporo tych, wiecie, tutaj przeciwników. Mogą być małe problemy, nie oszukujmy się, ze zlikwidowaniem wszystkich.
Whatever you say, officer. Fine. Fine.
Nawet nie wiem, czy uda mi się wszystkich zlikwidować.
I agree.
Jednakże w tym momencie mam trochę inny pomysł, aniżeli tylko właśnie myślenie o ich likwidacji.
I see. Whatever you say, officer. Fine. Whatever you say, officer.
Dobra, gdzie jest całość moich komandosów?
Coming.
Ja ich muszę przesunąć tutaj znacznie bliżej.
Right.
Tu będą mi bowiem bardziej potrzebni.
Okay.
Okej, w ogóle to ile mam jeszcze strzałów? Dwa strzały ze snajperki.
Yeah.
Żebym jeszcze miał pomysł, jak je wykorzystać, to powiem wam, że nie byłoby źle.
We'll try. That's easy.
<laughs> Problem w tym, że ja naprawdę nie mam chwilowo pomysłu, jak wykorzystać je.
Okay.
Bowiem chwilowo mam, powiedzmy, nawet taką zupełnie inną koncepcję.
Just leave it to me. Coming. I'm coming.
Okej, tutaj podejść. Ten koleś może zobaczyć, jakbym zabił tego normalnie z kosy.
Okay, that's easy.
Natomiast ja mam, jak mówię jeszcze raz, wspomnę o tym.
Consider it done. Coming over.
O, ten go widzi, zobaczcie.
Coming over.
Ale trzeba się mieć na baczności.
Just leave it.
A to ci dopiero.
I'm coming.
Tamten jest jakiś taki bardzo spostrzegawczy, jak widać.
That's easy. Coming. Coming over.
Dobra, włączmy to. Tutaj paru tych potrafi przyjść, tak paru, paru naprawdę.
Just leave it to me.
Tylko ten strasznie długo biegnie, co stanowi dla mnie też...
Okay.
O, widzicie. Właśnie to nie jest dobre. Ja muszę poczekać, aż on się oddali trochę później, bo jego akurat likwidacja to jest najmniejszy problem.
Just leave it to me.
I muszę spróbować zlikwidować tych dwóch.
Okay. Coming over.
Au, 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 au. A, dobra, bo ja wiem, co ja zepsułem. Ojejku.
I'm ready.
Przecież ja miałem zagadać tego gościa.
I understand.
No jasne, póki ja go nie zagadam, to to, co zamierzam zrobić, to nawet nie ma najmniejszego sensu i wiecie, szans zbytu.
I agree. Whatever you say, officer.
Wyłącz, dobra.
Just leave it to me.
Wyłączyłem chyba tym razem odpowiednio na czas.
Okay. Coming over.
Ty, giń.
Okay.
Pięknie. No i powiodło się, moi drodzy.
Consider it done.
Dobra, gdzie jest ten... Ej, to jest ciało, ja nie chcę ciała przenosić.
I'm coming. Just leave it to me.
Czekajcie, to się powinno... Zielony beret. No ej, ja nie chcę ciał przenosić, ja chcę sobie ten odbiornik swój wziąć.
Coming. Okay.
Dobra.
Coming.
<clears throat> Przepraszam, mam jakąś małą chrypkę chyba.
I'm ready.
No i tutaj nikt więcej nie zobaczył.
I see.
Tego gościa powinienem bez problemu załatwić po prostu za pomocą trucizny.
I agree.
I ej, zabij go.
I agree.
Dobra.
Fine. Whatever you say, officer.
I gdzieś... O, nie, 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 nie. Tak to tak, o to nie chodziło. O to... A, za źle.
I agree. I understand.
Zaś zjebałem.
I agree.
No dobra, teraz chyba nikt go nie widzi. Myślę, że nikt go nie zobaczy. Na wszelki wypadek zapiszemy sobie. Natomiast ja będę musiał mieć znów jakiś pomysł. Myślę, że ten pomysł się znajdzie, że z tym nie ma najmniejszych problemów, bowiem ja na tą misję mam naprawdę parę dobrych pomysłów.
I understand. Mm-hmm. Coming over. I'm coming.
Jak mówię, jak się wszystkie będą tak sprawdzać jak do tej pory, to nie jest źle.
Coming. I'm coming. Consider it done.
Nie oszukujmy się, źle nie jest.
Okay. Coming over.
Dobra, damy to tutaj. I teraz chcę resztę komandosów też w to miejsce sprowadzić.
That's easy. I'm coming. Coming. Okay.
No to jest pomysł, powiem wam. To jest pomysł, mam pomysł, jak teraz to zrobić. Posłuchajcie, naszym jedynym tak na... Ej, co jest Ajtelecca?
Let's go.
O nie! O nie, ty!
Consider it done.
Chodź tutaj. Ja muszę przenieść te zwłoki.
I'm ready. Whatever you say, officer.
Tam je zobaczyli, ale jazda. Myślę, że teraz już ich nikt nie zobaczy.
I understand.
Ale jazda, ale bym to zepsuł.
I see.
Czyli ci jakoś tak...
Fine.
Oj, wybaczcie mi, moi drodzy, już jestem z powrotem. Na całe nieszczęście gra mi się ścięła.
I see.
No niestety tak czasem się dzieje i jest to zupełnie...
Fine. I agree.
Ej, no co ja nie przeniosłem ich?
Mm-hmm. Coming.
Czekajcie, bo już... Ej, nie, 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 nie ty. Nie ty, nie ty.
Consider it done. Coming.
Ty, chodź tutaj, czekajcie. A dobra, bo ja go nie przeniosłem, bo to mi się nie zapisało.
Consider it done.
Myślałem, że to mi się zapisało, jak już go przeniosłem.
I understand. Whatever you say, officer.
Dobra, teraz to już chyba powinno działać. A przynajmniej mam takie naprawdę miłe założenie, że tym razem zadziała.
Fine. I agree. I see.
W ogóle wy chodźcie tutaj, tu chcę ich przetransportować. To samo tyczy się zielonego bereta.
Coming. Okay. Mm-hmm.
Jednakże on postawi tu...
Coming.
Co?
That's easy.
Zaś go widzą?
I'm coming.
Ej, to jest po prostu jakieś cholera niemożliwe, czekajcie.
Mm-hmm.
Ale mi się to nie podoba. Ale mi się to nie podoba. Gdzie są te cholerne zwłoki?
I see. Fine.
Przenieś je tam. Jak oni je widzą?
I understand.
Czy oni je widzą?
I agree.
Bo, a może to ten je widzi?
Whatever you say, officer.
No teraz to jestem już zagubiony, słuchajcie. Kto widzi te cholerne zwłoki? No chyba, że je teraz położyłem dobrze. Powiem tyle. Podejrzane to było. Ale no mam nadzieję, że teraz już wszystko zadziała tak jak trzeba rzeczywiście. Dobra.
Whatever you say, officer.
Czekajcie, jak przestanę z nim gadać, to on nie zobaczy tych zwłok? Też nie. No to dobra, teraz chyba położyłem je naprawdę idealnie.
I see.
No dobra. Co się stało?
I agree. Coming.
O nie, no chyba sobie jaja teraz robicie.
Mm-hmm.
Teraz sobie chyba jaja robią.
Mm-hmm. Coming.
Ten koleś mnie zobaczył.
I'm coming. That's easy.
No proszę was, mam nadzieję, że się skupi na zwłokach.
Okay.
Ej, no.
Ein Verletzter! Coming over.
Nie, no jaja sobie ktoś ze mnie robi.
Consider it. Whatever you say,
Bez przerwy jakiś błąd popełniam. To tak dosłownie bez przerwy, bez przerwy.
Mm-hmm. I'm ready.
No fajnie, ten zaś go widzi.
I agree. Whatever you say, officer.
No dobra, zobaczysz go?
Fine.
Przynajmniej jednego gościa się pozbyłem, ale nie wiem, czy zaś ten go nie zobaczy, albo...
Whatever you say, officer.
Cholera.
Ein Verletzter!
Proszę was. Ej, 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 jest dobrze. Jest dobrze. Wow, ja już tutaj tyle razy coś zepsułem, ale pozbyłem się naprawdę wielu przeciwników. No nie jest źle.
Whatever you say, officer.
Nie jest źle, co prawda nie wszystko miało tak wyglądać, jak to wyszło.
I see. I agree.
<laughs> Miało to wyglądać zupełnie inaczej.
Coming. Okay.
No ale może w końcu się ziści to w ten sposób, w jaki sobie zaplanowałem to od samego początku.
Coming. I'm coming. Let's go, my friends. Okay.
Dobra, wychodźcie tutaj, tu powinniście być bezpieczni.
Coming over. Mm-hmm.
Tu chcę dać radioodbiornik.
Mm-hmm. I'm coming.
No może w końcu to zadziała, słuchajcie.
That's easy.
Mam pewną taktykę, ale ta taktyka jest niebezpieczna.
Coming. Coming over. Consider it done.
<laughs> No jest naprawdę niebezpieczna taktyka.
Okay. Coming over. Okay. Mm-hmm.
Nie wiem, szczerze nie wiem. Znaczy to jest pomysł. Ja mam pomysł, naprawdę mam pomysł i myślę, że on się sprawdzi.
Mm-hmm. I'm coming. Coming.
Ale jak mówię, jeszcze nie mam 100% pewności.
That's easy. I understand.
Dobra, czekajcie, jak oni się patrzą. Patrzą się wręcz idealnie.
I see. Fine. Tag, Tag.
Tylko że oni zawracają już, a wolę jak oni pójdą w tą stronę jednak, żeby wiecie, żeby potem zdobyć odpowiednie sekundy, wystarczająco ich dużo. Jest bowiem taka sytuacja, że wystarczy teraz, że wszyscy komandosi jednocześnie wsiądą do tego auta i będzie koniec misji, oni tego auta nie zniszczą, bo jakbyśmy weszli tylko na przykład zwykłym zielonym beretem, to to auto zostanie zniszczone i misja zakończy się niepowodzeniem. Jednakże myślę, że dam radę wejść tak jakby odpowiednio dobrze.
I agree.
Okej, no i teraz pytanie, czy się to powiedzie. Czy mój plan się powiedzie?
Dobra, biegną wszyscy. Biegnie tych trzech, o których myślałem.
Just leave it to me.
Dobra, idziecie, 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 idziecie. Tylko szybko.
Coming. Right. Coming.
Zapierdalać dosłownie.
Okay. Right.
Okej, chyba się uda, chyba się uda.
Coming. Right.
Dobra, stary, kończ tą rozmowę.
Okay. Right.
Gdzie jest on? Kończ ją, kończ ją. Wszyscy idziemy tutaj.
That's easy.
Słuchajcie, ta misja się naprawdę powiedzie w niezłym tempie, myślę.
Okay. Yep.
I wszyscy wchodźcie. No i proszę bardzo, moi drodzy, udało się. Misja na naprawdę niezły czas wykonana. Wow, no awansu nie dostaliśmy, ale naprawdę czas misji jest nawet bardzo, nawet powiedziałbym jak dla mnie to bardzo dobry. Otrzymane obrażenia, no nic nie otrzymaliśmy, zasługi w misji, normalnie zasługi. No nie awansowaliśmy, ale nie jest źle, a hasło to jest DJUW1. Więc fajnie, więc fajnie, dobra, <laughs> wow, przeszliśmy 12 misję, ona jak mówię łatwa nie jest, ale mimo wszystko miałem taktykę, tak naprawdę wszystkie moje początkowe założenia się sprawdziły. No i przeszliśmy, teraz nas czeka 13 misja, która jest równie trudna i myślę, że naprawdę łatwa nie będzie do przejścia. No ale zobaczymy, myślę, że jakoś sobie poradzę. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli Wam się ten odcinek podobał, nie zapomnijcie zostawić lajka. Mam nadzieję, że Wam się podobał, bo naprawdę misja łatwa nie była, a mi się jakoś udało. No i jest to Commandos jednak, więc klasyka. Ale dobra, to tyle na dziś, tak więc tyle. Cześć i czołem i narka.